Hej, to ja, Baldi. Niestety Micharp jest zajęty, więc mnie, wysłał mnie, żeby zrobić filmik. Ten filmik pokaże wam, jak wchodzi się do seven eleven. Zaczynajmy. Bezdomni. Nienawidzę bezdomnych. Kontynuując, jesteśmy tu na zakupach. A więc mamy tu kanapkę i... Chwila, moment. O mój Boże, to super cool elektrokanapka, tylko za tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Muszę ją mieć. No czekaj, wywaliła mi się. No, mam ją. Kontynuujmy. Nic ciekawego. Tylko jakieś mięso i kijek. Eee, wszędzie pusto. Nic ciekawego. O, chwila, moment. Moment. Nie mogę w to uwierzyć. To, to pi-, nie, chwila, moment. To jest bąk. Nie, to nie jest bąk, co to kurde jest. Już, co to jest? To nie to. A nie, to nie jest bąk, pomyliłem się. Mm. Kurde, nigdzie nie mogę znaleźć bąku, to jest najlepsze coś. Znaczy nazywa się Coca-Cola, ale ja mówię lubić bąk. Okej, i chodźmy. Coś, co się patrzysz? E, jak się ty nazywasz? Eryk, pilnuj siebie! Kurde, ale dziwak. Pojawił się w mieście jakiś miesiąc temu i się dziwnie schował. Hej, dzieci! Śmieci, chcielibyście się strajdować za mój łom, za tę tutaj puszkę Coca-Coli? Wiesz co, Stefek? Coś mi się nie podoba ten gość. Coś po prostu, po prostu coś mi się nie podoba. On jest tak, on ten tak głupio wygląda, że aż chcę go pobić. Gdzie jest mój miecz? Chodź, Stefek, zabijemy go! Co, młody, ty też masz jakieś pytania? Nie, ja, ja, nie. Super. Daj mi tę puszkę, gdzie ona jest. Otóż zakupy są zaraz skończone. Jedyne, co potrzebujemy, to coś na deser. Ciasto!
Wywalać mi stąd. To moje ciasto. Won! Tak. W końcu mi się udało. Perfekcyjne kupowanie. Wow. Po tak długim czasie. W końcu. Tak, udało mi się. Tak. No, i jedyne, co teraz trzeba zrobić, to zapłacić. Ja na całe szczęście mam pieniądze przy sobie. Więc teraz możemy wy... O, o nie. O nie. O nie, to Teletubisie. Jak mnie znalazły! Muszę uciekać. Eee, eee, tutaj nic nie ma, czego potrzebuję. Muszę zrobić coś samemu. Oh yeah. Eee. Ała. Dobra, udało mi się uciec. Czy oni naprawdę myślą, że mogą się tak po prostu pozbyć? Nie pozwolę na to. Mm. No. Teraz zabieram się stąd. Kurde, nie mam rakiet. Dobra. Podejście numero dos. A więc tym razem zestrzelę ich i nawet nie będą wiedzieli skąd. Kurde. Kurde. Kurde, jaki ty... Dobra, let's go. Dobra. Kurde. Eee, wyjście. Kurde, działaj, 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 dobra, let's go, let's go.